Jeśli potrzebujecie końców na paczki, zapraszam na www.foodcoins.pl. Link w opisie. WhatsApp kosmici z tej strony? Kapitan Alien, witam Was w kolejnym odcinku. Pack openingu i tym razem mamy fajny team of the week, bo jest Laukaku, jest tu jakiś ziomek, ja dobrze nie wiem skąd on jest. Um, Gignak, nie wiem, ja to po angielsku bym próbował czytać, więc zapewne się mylę. Um, mamy tutaj z Bundesligi ziomeczka na lewej pomocy. Tutaj Fernandinho z Manchesteru City też bardzo fajna karta, ale jedna z najfajniejszych to jest definitywnie Thiago Silva. Zobaczcie, ma 94 obrony i 87 fizyczności, i przy tym jest naprawdę bardzo szybki. Więc taka karta by była czymś fantastycznym. No i Bramkarz też, kurcze, refleks aż 95 i inne statystyki też na maksa wybustowane. Świetna sprawa. A um... No, oczywiście, Millera to chyba nie muszę mówić, że tutaj jest, bo to, to, to wiadomo. 93 strzelania, 91 podania. okej, okay, dobra, to robi wrażenie. Um, słabsza noga, 4 gwiazdki, sztuczki tylko 3. Niestety, ale um, to nam nie przeszkadza w tym, aby um, w międzyczasie może też nawet trafić jakiegoś Ronaldo czy Messiego, bo przydałby się w składzie. Jedziemy teraz z paczkami zobaczymy, co się dzisiaj trafi. Lecę z pierwszą paczką. Hits. 7,5 tysiąca standardowo, dzisiaj nie ma jakichś specjalnych paczek. Ciekawe czy w pierwszej paczce od razu tak na start będzie coś ciekawego. I... DP Ej, spoko, nie, nie będę narzekał. Ma 91 Pace'a, 85 driblingu, świetne statystyki. I oczywiście z Manchesteru, biorę go do klubu. Następna paczka za 7,5 tysiąca. I co w niej będziemy mieli? Uuuu... Nic, absolutnie nic. A norma. Ostatnimi czasy niestety w tych paczkach nie wylatuje nawet kupa. Więc spoko, ja już się przyzwyczaiłem. Odcinek powinien się nazywać tak mi się wydaje. Czy opłaca się otwierać paczki, część druga? I czy opłaca się? Na chwilę obecną jeszcze nie. Tego zawodnika też biorę do klubu, bo warto wysyłać teraz wszystkie karty, jeśli potem chce się je sprzedawać, i dostawać końcy. Um, nie wiem, czy wiecie w ogóle, jak się to robi w Fifi 15, więc, jakbyście potrzebowali takiej informacji, mógłbym zrobić filmik. Wystarczy, oczywiście, że dacie mi znać w komentarzach, a ja ogarnę sobie ten cały system i Wam po prostu go przybliżę. A teraz na poczunia. Ja sobie poprawię tylko słuchawki, hyc, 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 hyc i paczka. To jest chyba trzecia paczka? Dobrze mówię? No mniej jeszcze z tym do trzech razy sztuka. Uwaga! Nie tym razem. Nie tym razem. Oczywiście tego pana też biorę sobie szybko. Tego mam quick sell i następna paczunia. I co się kryje w środku? Absolut Nie, no Lord, Lord Bentner? Witamy króla futbolu. A um, oczywiście nie mogę go sprzedać, a jako już mam duplikat, to po prostu wyślij go na listę transferową. Hits. I niech sobie tam siedzi. Nie, nie. To już chcę sprzedać. Dobra. I jedziemy dalej, kolejna paczuszka, co się w niej kryje. Castro. Chyba fidel. Dobra, ta, ta paczka słaba jest, ja sobie tylko zabiorę wszystkie karty takie jakieś leczenia i tak dalej. I przejdziemy do kolejnej paczki. Jarra. Ale słabo. Okej, okay, trafił mi się Company, więc to jest naprawdę całkiem spoko zawodnik, a ja tak leciałem, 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 miliony lecą końców i w ogóle, no ale w końcu trafiłem na kompanego. świetna obrona, fizyczność też również, też również, również jest bardzo dobra. Okej, okay, dobra. To by było na tyle. 40 minut otwierania paczek. Nie trafiłem absolutnie żadnej karty Steam of the Week. Ja nie wiem, co jej porobiło z tą grow, ale jest bardzo ciężko. I dlatego, jeśli chcecie kupić końsy, um, to nie wydawajcie ich na paczki, tylko wydajcie sobie ich na graczy. I wyjdziecie na tym o wiele, wiele lepiej. Mam nadzieję, że wam się ten pack opening podobał, pomimo że nic nie wpadło. No była tam jedna dobra karta. Ja się teraz z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. pa pa!